1 czerwca 2022. Zostałam matką. Blondynka na kołach. Witajcie, moi drodzy. Niedawno miałam zaszczyt zostać matką chrzestną dla swojej siostrzenicy. I wiecie co? Jestem z tego mega dumna. Chciałabym wam opisać dlaczego. W momencie, kiedy przez swoją niepełnosprawność mam dość ograniczone szanse na bycie matką biologiczną, miałam nadzieję, że kiedykolwiek przypadnie mi w udziale rola bycia matką chrzestną. I rzeczywiście, stało się. W dzisiejszym świecie bycie rodzicem chrzestnym utożsamia się głównie z dawaniem prezentów na okazje typu chrzest, komunia, bierzmowanie czy ślub. Często zapominając o uczestniczeniu w codziennym życiu dziecka. Ja chcę być mamą chrzestną z prawdziwego zdarzenia i towarzyszyć mojej chrześnicy w każdej ważnej dla niej chwili. I choć na bycie matką chrzestną też nigdy nie liczyłam, bo utożsamiałam to z zastąpieniem dziecku rodziców, gdyby zaszła taka potrzeba, to jednak stało się. Z mojego punktu widzenia sedno roli rodzica chrzestnego polega na byciu jego przyjacielem i wsparciem na co dzień, nie tylko od święta. Chciałabym wspierać moją chrześnicę w tych samych aspektach, w jakich na co dzień wspierają ją rodzice biologiczni. Na przykład rozmowy o radościach, smutkach i rozterkach. Jestem ciekawa, czy podzielacie moje zdanie. Na zakończenie moja prośba do Was, jako do rodziców oraz rodziców chrzestnych. Mówcie głośno, że bycie rodzicem to nie tylko przyjęcia, prezenty, ale przede wszystkim bycie dla dziecka poprzez rozmowę, uśmiech, wsparcie czy doradztwo w życiu. Bądźcie przyjaciółmi dla swoich dzieci. Tego Wam życzę.